Podróż po świecie nie ustaje, bo internet daje nam takie możliwości, że możemy się łączyć i poznawać bardzo ciekawych ludzi. Dzisiaj będziemy rozmawiać z Valentiną. Łączymy się z Warszawą, ale Valentina urodziła się na dalekiej Syberii i myślę, że będzie to bardzo ciekawa dzisiaj podróż i bardzo ciekawe doświadczenie. Witam Cię, Valentina, bardzo serdecznie.
Cześć.
Słyszymy się doskonale. Valentina, swoje dzieciństwo i taką, można powiedzieć, wczesną młodość właśnie spędziłaś na Syberii.
Tak jest.
To tak to się pewnie stało, że część twojej rodziny miała pewnie też polskie korzenie. Pewnie dlatego.
Tak, i no, stąd na Syberii się znaleźliśmy. Ja mam polskie pochodzenie. Tak się złożyło, że ze strony mamy i ze strony taty, tylko że każda rodzina po prostu miała swoją historię. Ze strony taty pradziadkowie przyjechali na Syberię na zarobki, bo wtedy była taka możliwość, żeby sobie dorobić i zostali po prostu. A ze strony mamy zostali zesłani na Syberię. I <laughs> stąd się znaleźli właśnie tam.
Jasne. To jest ciekawy region świata, ale jednak znany przynajmniej mi głównie z programów przyrodniczych. A powiedz, jak wygląda takie codzienne życie na Syberii? Jak ten region wygląda? Jak tam życie płynie?
Nie powiedziałabym, że jakoś zbytnio się różni od życia tutaj w Polsce. No wiadomo, że są bardzo duże odległości, które czasem trzeba pokonywać. Ja ogólnie pochodzę z małej miejscowości, która liczy tak około 9 tysięcy mieszkańców i to jest mała miejscowość dla Rosji. Do najbliższego miasta mam tak 140 kilometrów mniej więcej. I czasem sobie jeździmy tam tak po prostu do kina, <laughs> żeby sobie coś obejrzeć. Kościół mamy jeszcze dalej, tam gdzieś tak 160-170 kilometrów w sąsiednim w ogóle regionie. Ale nie musimy też tam tak jeździć, tylko ksiądz przyjeżdża do nas, do naszej miejscowości. Ogólnie, co jeszcze odróżnia? Teraz zima, jest dużo śniegu, są mrozy. Wczoraj było minus 40 parę już, a dzisiaj troszkę cieplej, minus 30. <laughs> Ale tak, to tacy sami ludzie, więc nie powiedziałabym, że są jakieś zbyt wielkie różnice w funkcjonowaniu takim codziennym. Wiadomo, że klimat robi swoje i odległości.
Jasne, podstawowy temat i robi to wrażenie, o czym już opowiada. Była młodość, było to zaangażowanie, ale przyszedł taki moment, że ostatecznie zdecydowałaś się na wyjazd do Polski. Czy to było właśnie konsekwencja twojego wcześniejszego pobytu?
Myślę, że tak, bo ja od razu wtedy postanowiłam, że tak mocniej się przyłożę do nauki języka polskiego, do historii i kultury, żeby właśnie dostać się tutaj na studia i przyjechać, bo właśnie takie już sobie wymyśliłam marzenie, że chcę do Polski wrócić i z czasem może ściągnąć swoją rodzinę.
To jest fantastyczny, fantastyczny cel i życzę, żeby udało się go zrealizować.
Brat już przyjechał, <laughs> teraz rodzice.
I skuteczna w tym jesteś. Ale właśnie ten przyjazd do Polski, ten pierwszy czas w Polsce, studia właśnie, początek, jakie wspomnienia, jakie emocje kojarzą ci się z tamtym czasem? Czy było to dla ciebie trudne z pewnych względów doświadczenie? Jakie były twoje początki tutaj?
No trudne, powiedziałabym, bo przyjechałam właśnie sama, pociągiem ogólnie jechałam to do Polski, mój pierwszy przyjazd, to właśnie na studia, 5 dni się jechało, <laughs> więc to była długa podróż. No i nas tam parę osób jechało właśnie z Rosji wtedy, ale z Warszawy już się rozjechaliśmy każdy w swoją stronę, a ja zaczęłam swoją przygodę z Polską właśnie w Lublinie, więc tam pojechałam do Lublina i no, trochę to było dla mnie przerażające. Miałam 17 lat, <laughs> bardzo młodziutka i po prostu obce państwo, obcy ludzie, obcy język i nic nie wiedziałam jeszcze. Miałam jakiś stary telefon, więc to, żeby się odnaleźć gdzie co jest, <laughs> to właśnie, ale to też pomagało w tym, żeby rozmawiać z ludźmi, tak, i ćwiczyć język. Ale ogólnie mile wspominam początek, bo to był taki tak zwany rok zerowy, czyli przygotowanie właśnie jeszcze właściwie do studiów i to zapoznanie się z Polską właśnie w ten sposób bardzo miło wspominam.
No i tak ci poszedł trening z językiem polskim, że skończyłaś studia magisterskie, obecnie robisz studia doktoranckie, ale nie będę mówił jaki, poproszę cię, żebyś powiedziała sama, dlaczego wybrałaś taki, a nie inny kierunek? Jak to się w ogóle zaczęło z twoim kierunkiem studiów?
Studiuję politologię, skończyłam licencjat w Lublinie, magisterkę skończyłam na Warszawskim Uniwersytecie, no i teraz doktorat na Uniwersytecie Warszawskim z nauk o polityce.
Przygoda to jest dość ciekawa z tym właśnie, jak zdawałam egzaminy na studia w Polsce, to wtedy <laughs> trochę się pomyliłam i zdałam inne egzaminy, bo chciałam na stosunki międzynarodowe się dostać, ale zdałam troszkę inne egzaminy i komisja zaproponowała wtedy mi inny kierunek ze względu na to, że byłam i jestem zainteresowana polityką, działalnością polityczną, właśnie politologię. I tak pomyślałam, że okej, to jest bardzo podobne, jest mocno powiązane i tak faktycznie jest, a właśnie wszystkie swoje prace dyplomowe <laughs> piszę w zakresie stosunków międzynarodowych.
O, także życzę Ci na pewno powodzenia, żeby ten doktorat dopiąć, go zrobić, bo to jest na pewno bardzo istotne, ale Twój pobyt w Polsce tutaj nie ogranicza się tylko do studiów i do życia studenckiego.
Dziękuję.
Też jesteś aktywnie w pewne organizacje zaangażowana. Jakie to są organizacje?
Tak, to się zaczęło właśnie, jak do Warszawy już się przeprowadziłam, wiadomo, stolica, większe możliwości. Działam obecnie, o ile mam czas oczywiście, bo troszkę, rok temu trochę więcej <laughs> miałam czasu na to, w klubie studenta polonijnego przy Stowarzyszeniu Wspólnota Polska, więc jak nie mam możliwości wspierać swoją Polonię tam na miejscu, skąd pochodzę, to wspieram Polonię ogólnie poprzez właśnie działalność w innej organizacji. Należę też do duszpasterstwa młodzieży pochodzącej ze wschodu Opoka. I tam też dużo różnych fajnych rzeczy robimy. No wiadomo, tam praca, <laughs> obowiązki zawodowe.
Ale właśnie, słuchaj, bo tutaj powiedziałaś tak szybko dosyć przemknęłaś przez te dwie rzeczy, a mimo wszystko chciałbym się zatrzymać, żebyś na przykład nam może trochę bardziej szczegółowo opowiedziała o tym organizacji przy Stowarzyszeniu Wspólnota Polska.
Ten klub jest dość młody, bo tak formalnie powstał w ubiegłym roku akademickim, jeśli nie mylę się, czyli w 2019, ale z tego co wiem, tam trochę wcześniej to się zaczęło, bo tam wolontariusze działali i działają nadal przy stowarzyszeniu i zapadł właśnie, pojawił się taki pomysł, żeby zrzeszyć też młodzież, która przyjechała z różnych państw, młodzież polonijną tutaj, bo w sumie jesteśmy bardzo rozproszeni, tak, i nie było do tej pory żadnej takiej jakiejś organizacji czy właśnie klubu, tak, który by nas mógł wszystkich połączyć. I właśnie w ubiegłym roku zaczęliśmy tą działalność, robimy różnego rodzaju wydarzenia, uczestniczymy też w takich jakichś większych, nawet państwowych wydarzeniach, w których wspólnota polska bierze udział, więc jakby to stowarzyszenie wzięło nas pod swoje skrzydło, można powiedzieć. Staramy się wspierać też Polonię w ten sposób, że pomagamy powoływać podobne kluby studenckie w innych państwach. Z tego co wiem, to ostatnio w Brazylii była inauguracja takiego klubu, ale mogę się mylić, <laughs> nie pamiętam dokładnie. Więc rozwijamy się, powstają nie tylko tutaj w Polsce takie kluby, ale też na świecie.
Jasne. I wspomniałaś, że też należysz do duszpasterstwa młodzieży. I co ciekawego się dzieje w tym duszpasterstwie młodzieży?
No teraz to wiadomo, że się nie spotykamy, <laughs> bo COVID ograniczenia, ale wcześniej mieliśmy takie spotkania co 2 tygodnie. To tym duszpasterstwem się opiekuje ksiądz Leszek Kryżan. Myślę, że go kojarzysz. <laughs> Bo on bardzo wiele rzeczy ogólnie robi, ale zajmuje się między innymi też nami. Kiedyś to było duszpasterstwo bardziej liczne i więcej osób, ale tam ludzie odchodzili z różnych względów, ale głównie z tego powodu, że zakładali własne rodziny. No, studentów jest wciąż dużo i też różne wyjazdy były organizowane, różnego rodzaju spotkania.
Powiedziałaś na początku, jak przyjechałaś do Krakowa już parę lat temu, że zakochałaś się w Polsce i stąd była decyzja, żeby tutaj przyjechać i studiować. Teraz widzę, że te cele są nieco bardziej ambitne, bo chcesz tutaj rodziców jeszcze ściągnąć, bo brata już ściągnęłaś. Teraz mieszkasz w Warszawie. Jak Warszawa właśnie ci się podoba? Dla dziewczynie, która właśnie przyjechała z dalekiej Syberii, jakie to jest miasto dla ciebie? Jak ci się tam funkcjonuje?
Na początku Warszawa mnie trochę przerażała, bo ogromne miasto, stolica, tak, więc Lublin dla mnie wydawało się takim najbardziej odpowiednim miastem, <laughs> przytulnym, <laughs> wszystko blisko. A po 4 latach stwierdziłam, że jednak potrzebuję czegoś więcej i się przeprowadziłam. Tym bardziej, że od początku chciałam studiować na Uniwersytecie Warszawskim, takie było moje marzenie. I bardzo szybko się przyzwyczaiłam ogólnie tutaj do życia stołecznego i prawdę mówią, że Warszawa przyzwyczaja <laughs> i tak właśnie jest.
Ja kocham Warszawę, naprawdę kocham to miasto i codziennie potrafi mnie po prostu zaskakiwać, nie wiem, chociażby tym, że nie zawsze mogę wrócić do domu czy pojechać na uniwersytet tą samą drogą co zwykle, ale również jakimiś fajnymi wydarzeniami, czy właśnie teraz bardzo lubię te świąteczne dekoracje, które tutaj co roku są, te właśnie świąteczne iluminacje. No i to miasto ma po prostu wiele różnych stron. <laughs>
Słuchaj, bo ja jestem z tych ciepłolubnych, no i niestety jak ja słyszę, że dzisiaj jest na Syberii cieplej, bo jest minus 30, to mimo wszystko mnie to jakoś tak <laughs> nie zachęca, ale powiedz, czy chociaż raz w życiu tak Syberię, czy fragment tej części świata warto zobaczyć i dlaczego warto, jeśli tak?
Na pewno warto zobaczyć, bo ogólnie to jest inny świat, tak, to jest to piękna przyroda, fajni ludzie, duże ładne miasta. Na pewno trzeba kiedyś tam odwiedzić właśnie te tereny, niekoniecznie Bajkał, bo wszyscy jak mówi się o Syberii, to zwykle to mówią, o to Bajkał, tam nie wiem, w Daleki Wschód, tak, coś takiego myślą. Ale mój region, Krasnojarski Kraj, jest przepiękny, ma piękne parki narodowe, to są góry, na pewno trzeba odwiedzić właśnie Jargaki, czy udać się w góry Ałtajskie. I warto, myślę, odwiedzić Syberię właśnie zimą, żeby poczuć tą zimę prawdziwą, zobaczyć, ile może być tego śniegu, <laughs> bo nawet tutaj te polskie góry tego, no jest to wiadomo, śnieg, trochę mrozu, ale jednak to coś innego niż właśnie ta, powiedziałabym, prawdziwa zima na Syberii. No i poczuć te wielkie syberyjskie mrozy, to też takie fajne doświadczenie jednak.
No, trzeba powiedzieć, że do odważnych świat należy i będę się musiał na pewno mocno przełamać, żeby kiedyś Syberię odwiedzić. Ale myślę, że dzisiaj rozmowa z Walentiną pokazała nam, że marzenia się realizują, że marzenia można zamieniać w cele, bo skoro potrafiła jechać do Polski przez 5 dni, chciała tu zostać, studiować i dalej marzy o tym, żeby sprowadzić tutaj swoją rodzinę, to jest to coś niesamowitego. I za te słowa, za to podzielenie się twoją historią właśnie, Valentina, bardzo serdecznie ci dziękuję. Życzę powodzenia w pisaniu doktoratu i w realizacji wszystkich twoich celów i marzeń w tym nowym, zbliżającym się 2021 roku.
Dziękuję serdecznie wzajemnie.